Chcesz pootwierać paczki, ale nie masz na to siana? Nic strasznego, na supercoinsy.pl kupisz coinsy tanio, szybko i bezpiecznie. Wiele metod płatności. Najszybsza dostawa, tysiące dobrych kart w paczkach. Z kodem rabatowym Leszek coinsy 5% taniej. Link w opisie. Polecam.
99 problems, Sean Michael Carter. Can find a Yala trying to fix my life like Evelyn Lozada, Midnight Marauders. 12.
Muszą być chociaż jedne ekrany. Nie po to. Jest walkout! Uuu. Future Stars drugi! Drugi! Francja! Elo Mendy! Tak jest! Tak jest! I co? I co? I kto ma farta w paczkach? Tak jest! Mendy! Future Stars już mój drugi, bo pierwszy to Alexander Arnold. Mógł być Upamecano, ale jest Mendy. Okej. Haha, walkout! I od razu Future Stars. Widełki pies. Gość kosztuje 300 koła. No, 260. 250 koła. O panie! Mendy, Jezu, on ma statystyki jak to ty. Dev go trafił, widziałeś?
Paczka rzadkich kart świeci się ładnie. Miejmy nadzieję, że w środku też będzie ktoś dobry. Otwieram, liczę na, wiecie co? Jest! Jest walkout! Jest! Jest! Kto tam, kto tam, kto tam? Francja! Elo! Tutu Olympique! Jest! Future Stars! Mendy! 8-7! Tak jest! Pięknie, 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 pięknie! Przyszłe gwiazdy FUT! Au, tak jest, moi drodzy, no co za otwieranie paczuszek, fantastycznie. Po ile ty chodzisz, gościu?
No i dobra, zostało 6 paczek. Na razie było bardzo słabo. Zobaczymy, jak będzie teraz. Jest walkout. Jest! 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 Różowa! Francja? SO? Upamecano. Tak jest! Chciałem go do składu. Let's go! Przyszłe gwiazdy FUT. No, nice. Nice. Ile on jest warty?
Potrzebny i mega paczka, mega paczka, dajcie mi coś dobrego, ja teraz zamykam oczy. Mam zamknięte oczy, nie wiem, czy wy to widzicie. Już teraz słyszę na słuchawkach. Jest! Jest! Mamy Future Star, dajcie! Nie, nie, czemu nie Vinicius? Vinicius jakby tutaj mi się przydał, ale jest Upamecano, 88 tempo, 85 obrony, 90 fizyczności. Do składu. Nie, on jest niewymienny. Fuck. A on kosztuje z 200 tysięcy.
I po jakichś 10 minutach trzecia paczka, to są trzy paczki pod rząd na tym samym koncie. Holandia, SO, Matthijs de Ligt. 450 tysięcy około wartości, jedna z najdroższych kart Future Stars, czyli na polskie przyszłe gwiazdy. I co? Właśnie został trafiony walkout, Inform i do tego karta Future Stars oceniona na 92 i warta 450 tysięcy w trzech paczkach z rzędu.
A teraz przechodzimy do paczek i zobaczymy, czy będziemy mieć tu jakiś walkout, czy nie. Czy trafimy coś. Jest walkout w pierwszej paczce, bądź fioletowy. Jest! Karta fioletowa trafiona! Jest, kurwa! Niemcy! Kam! Jest! Bayer Leverkusen! Havertz! Tak jest! Tak jest! Trafiony! Piękny walkout Havertza. A, to było piękne. Tak jest! To jest zawodnik za ponad pół bańki. I Pawlenka jeszcze w duplikacie.
Duża. Złota. I drugi walkout, kurde, duża jest. Uuu, Future Stars! Future Stars! Anglia! Nie wiem, kto to jest. Arnold 89! Uuu! The fuck! Ja nie, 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 nie! Co tu się od Janie Pawla? Co tu się od Janie Pawla? What the fuck? Duża złota paczka! Przecież to są paczki ze szrotem totalnym, a ja trafiam tutaj dwa walkouty i Future Stars! Aleksander Arnold! Ja robię sobie telefonikiem tutaj zdjęcia. What the fuck? Właśnie na live'ie trafiam, kurde, w paczce za... To jest duża złota paczka, nie wiem, 10K ona jest warta. Trafiam Future Stars Aleksander Arnold, a w paczce za 5K Verratti. What the fuck? What the fuck?
Jest walkout. Dajcie różowy dawać. Ty, jest! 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 Proszę ktoś. Francja, SP. Nie, myślałem, że to ten Aouar, ale jest Guendouzi 87. Z Arsenalu. On może kosztować 200 tysięcy nawet. On jest w gangu Gullita. O lol. W paczce za 25k. Ile on kosztuje? Dawać. Pół miliona! Guendouzi kosztuje pół miliona ponad.
Okej, paczucha za SBC. Jest walkout, jest walkout, dobrze, dobrze, dobrze. Jest karta, jest, jest! Brazylia? Artur, tak jest! Tak jest! Moja pierwsza taka karta. Come on! Zobaczymy. Jeszcze oczywiście się fenomenalnie prezentuje. Jeszcze zobaczymy, co będzie w tej parce. A my jeszcze w parce żwiru.
Następne konto poboczne, następna paczka za 25 tysięcy oczywiście. I znowu walkout. Wow. Jest pierwsza karta w końcu! Karta... Co to będzie? Prawy skrzydłowy. Sancho z Borussii Dortmund 90 overalla. Wow, coś niesamowitego naprawdę. Nie spodziewałem się, że trafię to w tak słabej naprawdę paczce, w tak słabym SBC. Coś naprawdę nieprawdopodobnego. Sancho, karta warta 700 tysięcy ponad. Coś naprawdę niesamowitego. Karta warta ponad 700 tysięcy za to SBC. A nie chciałem robić tego na tym koncie. Miałem wyjść z tego konta, powiem wam szczerze.